Nadeszła boska wiosna, o najwznioślejsze pióro. Szybko bowiem zbliża się święto Wszechlitościwego. Spraw Boże, byście w te dni niebiańskiej rozkoszy nie pozbawili się słodkich zapachów przewspaniałego Boga, byście w tę duchową wiosnę otrzymali swą część z potoków Jego łaski. O przyjaciele, godzi się wam pokrzepić i ożywić wasze dusze dzięki łaskawym względom, jakie się na was sypią tą boską porą, tą radującą serca wiosną. O słudzy moi, godzi się wam odświeżyć i ożywić swe dusze dzięki łaskawym względom, jakie spływają na was tą boską, tą radującą duszę wiosenną porą. Nadeszła boska wiosna, o najwznioślejsze pióro. Szybko bowiem zbliża się święto Wszechlitościwego. Rusz się i przed całym stworzeniem wysławiaj imię Boga i święć Jego chwałę w taki sposób, by wszystkie stworzone rzeczy odrodziły się i odnowiły. Mów, nie zachowuj milczenia. Słońce błogości świeci nad horyzontem naszego imienia, przyczyny najwyższej szczęśliwości, gdyż Królestwo Bożego imienia przystrojono ozdobą imienia Twojego Pana, Stworzyciela niebios. Powstań przed ludami ziemi i uzbrój się w moc tego najwyższego imienia, a nie bądź z tych, co się ociągają. Oto jest dzień, w którym spłynęły na ludzi najznakomitsze względy Boga. Dzień, w którym Jego najpotężniejsza łaska napełniła wszystkie stworzone rzeczy. Wszystkie ludy ziemi winny łagodzić dzielące je różnice i zamieszkać w cieniu drzewa Jego pieczy i troskliwości, w idealnej jedności i doskonałym pokoju.
Godzi się, by trzymały się mocno wszystkiego, co w ten dzień będzie sprzyjało wyniesieniu ich poziomu i służyło ich dobru. Szczęśliwi ci, o których przewspaniałe pióro zechciało wspomnieć, i błogosławieni ludzie, których imiona woleliśmy zataić na mocy naszego niezbadanego wyroku. Błagajcie jednego Boga prawdziwego, niech łaskawie pomoże wszystkim ludziom wypełnić to, co zasługuje w naszych oczach na przyjęcie. Wnet dzisiejszy porządek zostanie zwinięty, a na jego miejsce rozpostarty będzie nowy. Zaprawdę Pan Twój mówi prawdę i jest znającym rzeczy niewidzialne. Okazujcie sobie wzajemnie wyrozumiałość, serdeczność i miłość. Gdyby którykolwiek z was nie był w stanie pojąć jakiejś prawdy lub starał się usilnie ją zrozumieć, w rozmowie z nim niech emanuje z was duch wielkiej przychylności i dobrej woli. Pomagajcie mu dostrzec tę prawdę, a w najdrobniejszym stopniu nie poczytujcie sobie tego za oznakę swojej nad nim przewagi czy posiadania większych zdolności. Starajcie się zespalać serca ludzi w Jego imieniu, imieniu Jednoczyciel, Wszechwiedzący, Wszechmądry. Błagajcie jednego Boga prawdziwego, by sprawił, że zakosztujecie czynów, jakich się dokonuje na Jego drodze i posmakujecie słodyczy pokory i uległości, jakimi w Jego imię należy się wykazać. Zapomnijcie o własnym ja, a zwróćcie oczy ku bliźniemu. Kierujcie energię na wszystko, co tylko może sprzyjać wychowaniu ludzi. Nic nie jest przed Bogiem ukryte, ani ukrytym być nigdy nie może. Jeżeli dążycie Jego drogą, obsypani będziecie Jego niepoliczalnymi i niezniszczalnymi błogosławieństwami. Oto świetlista tablica, której wersety wypłynęły spod poruszającego się pióra tego, którym jest Panem wszystkich światów. Rozmyślajcie nad nią w sercach swoich i bądźcie z tych, co przestrzegają zawartych w niej przykazań.
Zaprawdę powiadam, oto jest dzień, w którym ludzkość może oglądać twarz i słyszeć głos obiecanego. Podniosło się wołanie Boga, światło Jego oblicza wzeszło na ludzi. Każdemu człowiekowi godzi się zetrzeć z tablicy serca ślad wszelkiego próżnego słowa, a wzrok otwartego i bezstronnego umysłu utkwić w znakach Jego objawienia, dowodach Jego misji i symbolach Jego chwały. Zaiste wielki to dzień. Jego wielkość poświadczają wzmianki o nim we wszystkich świętych pismach, jako o dniu Boga. Tego cudownego dnia łaknęła dusza każdego proroka Bożego, każdego boskiego posłańca. Również wszystkie mnogie pokolenia na ziemi z utęsknieniem pragnęły go dożyć. Spraw, Boże, byście w te dni niebiańskiej rozkoszy nie pozbawili się słodkich zapachów przewspaniałego Boga i byście w tę duchową wiosnę otrzymali swą część potoków Jego łaski. Powstańcie w imię tego, który jest przedmiotem wszelkiej wiedzy i w zupełnym oderwaniu się od ludzkiej uczoności podnieście głosy i głoście Jego sprawę. Przysięgam na słońce boskiego objawienia, w tejże chwili powstania spostrzeżecie, jak z waszych serc wytryśnie potok boskiej wiedzy i ujrzycie cuda Jego boskiej mądrości objawione w pełni chwały. O przyjaciele, godzi się wam pokrzepić i ożywić wasze dusze dzięki łaskawym względom, jakie się na was sypią tą boską porą, tą radującą serca wiosną. Słońce Jego wielkiej chwały zlało na was swój blask i ocieniły was obłoki Jego nieograniczonej łaski. Jakże wzniosła nagroda czeka tego, kto nie pozbawił się tak znakomitej hojności, ani nie omieszkał rozpoznać piękna swojego najukochańszego w tym jego nowym stroju. Miejcie nad sobą pieczę. Obejmujcie wzrokiem cały świat, miast zawężać się do was samych.
Niegdyś objawiono słowa: miłość do ojczyzny to element wiary w Boga. Język wielkości obwieścił wszakże w dniu swojego objawienia: niech nie chełpi się ten, kto kocha swój kraj, lecz ten, kto świat miłuje. O ludu sprawiedliwości, lśnij niczym światło i błyskaj jak ogień, który płonie w krzewie gorejącym. Jasność ognia Twojej miłości bez wątpienia spoi ze sobą i zjednoczy zwaśnione ludy i rody ziemi, podczas gdy niepohamowanie płomienia wrogości i nienawiści może jeno prowadzić do zatargu i zguby. Upraszamy Boga, by osłonił swoje stworzenia przed złymi zamiarami Jego nieprzyjaciół. Zaprawdę ma On władzę nad wszystkimi rzeczami. O słudzy moi, godzi się wam odświeżyć i ożywić swe dusze dzięki łaskawym względom, jakie spływają na was tą boską, tą radującą duszę wiosenną porą. Słońce Jego wielkiej chwały oblało was blaskiem, a chmury Jego nieograniczonej łaski uraczyły was cieniem. Jakże wielka nagroda czeka tego, kto nie pozbawi się tak wielkiego dobrodziejstwa, ani nie omieszka rozpoznać piękna najukochańszego w jego nowej szacie. Boski posłaniec, który nie mówi nic, jak tylko prawdę, ogłosił wam przyjście najukochańszego. Patrzcie, przybył. Czemu jesteście przygnębieni, przygaszeni? Po co trwać w zwątpieniu, skoro czysty i ukryty pojawił się między wami bez zasłony? On, początek i koniec, On, bezruch i ruch, ukazał się teraz przed waszymi oczyma. Patrzcie, jak w ten dzień początek odbija się w końcu, jak z bezruchu zrodził się ruch. Ten ruch wywołały potężne energie wyzwolone w całym stworzeniu przez słowa Wszechmocnego.
Każdy, kogo pokrzepi jego ożywcza moc, będzie odczuwał nieodpartą potrzebę dotarcia na dwór umiłowanego. Ktokolwiek zaś się go pozbawił, utonie w beznadziei, z której nie ma powrotu. Prawdziwie mądry to ten, kogo świat i wszystko, co na nim jest, nie powstrzymał od rozpoznania światłości tego dnia, kto nie pozwolił, by pusta mowa ludzi odwiodła go od drogi prawości. O przyjaciele, godzi się wam pokrzepić i ożywić wasze dusze dzięki łaskawym względom, jakie się na was sypią tą boską porą, tą radującą serca wiosną. O słudzy moi, godzi się wam odświeżyć i ożywić swe dusze dzięki łaskawym względom, jakie spływają na was tą boską, tą radującą duszę wiosenną porą.